Łe, wodogłowie, głowa wielka jak pierdolony wieżowiec. Chleję więcej jak te pizdy na budowie. Dzwońcie po pogotowie, bo zaraz se coś zrobię. Łe, wodogłowie, łe, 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 wodogłowie. Chleję na robocie, gdzie jest becha, powiedz. Może skurwysynu, coś o sobie powiem. Jebany nałogowiec, do zobaczenia w grobie.
Ej, ej, ej. Wodo, wodogłowie niech to szlak, bo jak sklep, ale półek brak. Wodo, wodogłowie czuję się jak pierdolony wrak, który napierdala krak. Podcinam szyję, ciąży mi głowa, dekapitacja, nie mogę się dostosować. Jocha wino browar, woda żołądkowa, dziwko to moja pięta achillesowa.
Mam jebaną korbę, Na ulicy mnie zaczepia nawąchany gnój.
Korbę, korbę.
Pyta, czy mam problem, problem, problem. Tak kurwa mam problem i to kurwa w chuj.
Z pierdolonym uchlaniem, wybrałem mieszkanie. Znowu dziwne kino wpierdala mi się na banie. Jeba atmosfera, atmosfera jest gorąca.